Ostatnio w Akademii Tańca.
Bo Stefani przyszła, żeby ogłosić, że zgłasza się do grupy A.
Gratulacje, Stefani! Eldon nie może randkować, póki nie wykona trzydziestu piruetów.
On nie zrobi trzydziestu piruetów.
Czy ktoś mógłby mi powiedzieć, co tu się dzieje?
Amando, postanowiłam, że Max zastąpi cię w trio na zawody międzynarodowe.
Nie mogę uwierzyć, że Giselle i Talia zastąpiły mnie. Już nie wiem, gdzie jest moje miejsce w studiu.
Powiem szczerze, że nasza drużyna nigdy nie była w tak dobrej formie jak teraz.
Nie mogę się doczekać, kiedy pokażę, co potrafię i kiedy zobaczą, jak ciężko mogę pracować. Tak się cieszę, że jestem częścią drużyny.
Cieszę się z międzynarodowych. Straciłam miejsce w trio. Muszę pokazać, że zasługuję na kolejną szansę.
Czuję się teraz świetnie w drużynie A, bo nareszcie mamy pełny skład na zawody międzynarodowe.
Ale przed nami najtrudniejsza rywalizacja, w jakiej braliśmy udział.
Może nie jesteśmy jeszcze gotowi na zawody międzynarodowe, ale na pewno jest dla nas nadzieja.
Tak, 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 tak!
Cóż, skoro tu jestem, to kto z was wyjeżdża?
Wyjeżdża?
To ty? Potrzebujesz wakacji. Co?
Akademia Tańca.
Eee, kim ty jesteś?
Otóż jestem Ella. Miło poznać.
Jestem zdezorientowana po pojawieniu się nowej dziewczyny w akademii. Jak to jedno z nas musi wyjechać, gdy w końcu mamy dwunastu tancerzy w grupie?
Ella jest częścią wymiany w zawodach międzynarodowych.
Dobra, i to ma sens.
Tak, Jest ze studia tańca w Anglii.
Tak.
Program wymiany polega na tym, że każda drużyna wysyła jednego ze swoich tancerzy do innego kraju, by poznał inną kulturę. Jeszcze nikt nie odpowiedział na moje pytanie.
Na jakie, pytanie?
Jakie pytanie?
Które z was wyjeżdża na wymianę międzynarodową? Zgłaszając się na zawody międzynarodowe, zgłosiliśmy się także do tego programu wymian.
Wiedzieliśmy, że jedno z nas wyjedzie na trochę za granicę, ale nie ustalaliśmy, kto to będzie.
Jedno z was pojedzie do Szwecji, ale wróci jeszcze przed zawodami.
Kto jedzie, pani Kate?
Już wybrałam Amandę.
Mnie?
Tak.
Amanda? Ona jest największą szczęściarą na świecie.
Tak, super.
Nie chcę jechać do Szwecji. Chcę zostać tutaj i trenować przed międzynarodowymi. Nie rozumiem, dlaczego Kate mnie wybrała.
Fajnie byłoby pojechać do innego kraju, ale jeżeli się teraz wyjedzie, to szansa na zatańczenie układu na zawodach międzynarodowych jest równa zeru.
I jak tam? <laughs> Niezła próba.
Tak, niezła.
Cześć.
Tak, na razie.
Jedną ze strategii na znalezienie przyjaciół jest płatanie im figli. Wiem, że to dziecinne, ale śmiech już nie.
Upadłaś i zrobiłaś szpagat.
<laughs> Moja pułapka chyba zadziałała.
Mogłam doznać urazu. Tak się nie stało, ale mogło się stać.
Psikus Elli jest zabawny i nie wiem, w czym Riley widzi problem.
Wszyscy tancerze Akademii Tańca wydają się w porządku, ale ta jedna dziewczyna, Riley, wygląda na trochę spiętą. Musi koniecznie wyluzować.
Nie za bardzo lubię tę nową dziewczynę. Jest tutaj od kilku minut, a już wywołuje problemy.
Cześć, mogę prosić o sok? Super. Dziękuję.
Cześć, Michelle.
Cześć, co słychać?
Dobrze, a u ciebie?
Dobrze.
Przyjazd Elli to kolejne przypomnienie, że zawody międzynarodowe to szaleństwo, a jako kapitan muszę wiedzieć, jak radzić sobie w każdej sytuacji, więc będę potrzebowała pomocy. Muszę wiedzieć wszystko to, co ty na temat bycia kapitanem.
Po co ci to? Świetnie sobie radzisz.
Widziałaś, jaki dramat wydarzył się w tym studiu?
Giselle chyba ma rację.
Michelle była świetnym kapitanem, więc wiem, że może mi pomóc.
Więc Tamiza przepływa przez Londyn i wpływa do Kentu.
Tak, na początku jest bardzo mała, potem tworzy estuarium, a następnie wpływa do morza.
Estuarium, powtórzysz jeszcze raz?
Estuarium.
<laughs> Bardzo lubię Ellę. Jest naprawdę czarująca. Masz cudowny akcent, wiesz?
Bardzo dziękuję.
Chciałaś mnie widzieć, Kate.
E, tak, pamiętasz Ellę, prawda?
Ella.
Wiem, właśnie powiedziała.
Ktoś chyba powinien wprowadzić ją w Arkana studia.
To świetny pomysł. To ja polecę po kapitana.
A wiesz, Ella opowiadała, jak dobrze się dogadujecie, więc ty powinnaś to zrobić.
O, chyba trochę przesadziła.
Przestań żartować, kochana. Chodź tutaj.
O, to będzie świetna zabawa.
To będzie koszmarna porażka.
Siedzę w Hidalgo, ale jestem kompletnie nieobecna, bo cały czas myślę jedynie o Szwecji, o tym, że nie chcę jechać.
Skąd ta mina? Wina? Nawet nie zjadłaś babeczki, laleczki. <laughs> Działa.
Nie chcę wyjeżdżać.
Czemu? Szwecja jest świetna. Tam jest jak w raju.
A skąd ty to wiesz?
Kiedyś zamknęli mnie w jednym szwedzkim sklepie z meblami i nie jadłem nic poza szwedzkimi pulpecikami. Spałem tam na czymś o nazwie Flunturdydysk. Flunturd... E, Flunturdydysk? Nie wiem, czy tak to się wymawia, ale to dobrze brzmi i było wygodne. Wiem dość sporo rzeczy o Szwecji. Numer kierunkowy do Szwecji to czterdzieści sześć.
Dobra.
Populacja Szwecji to prawie dziesięć milionów ludzi, co daje dwudziestu jeden mieszkańców na kilometr kwadratowy.
Byłbyś lepszy do programu wymiany.
Hmm. Hmm. Pojechałbym do Szwecji, czemu nie?
Super. Już myślałam, że nie mam szczęścia, ale West chce jechać do Szwecji. To musimy pogadać z Kate.
Dalej, mała. I to było super.
O tak.
Tak, Beko?
Dobra, kochani, czas odegrać scenkę dla Giselle. Giselle poprosiła mnie o pokazanie, jak być kapitanem, więc zebrałam kilkoro tancerzy z grupy J, żebyśmy zrobili jej małą inscenizację.
Ech. Doznałem kontuzji, ale ukrywam to.
Dobra. Jeżeli uważasz, że możesz tańczyć, to powinieneś tańczyć. Wykonaj podskok, żeby sprawdzić.
Dobra. Ach.
Usłyszałam, że Michelle i Giselle trenują scenki dla kapitana, a przeczytałam pamiętnik kapitana, który dała mi Emily, więc przyszłam popatrzeć.
Dobra, to wyszło całkiem nieźle, więc spróbujmy może piruet.
Naprawdę?
To raczej nie było najlepsze rozwiązanie.
A.
Giselle przez ciebie uszkodzi nogę na stałe i nie będzie mógł już tańczyć.
I pójdę do sądu. A.
I teraz studio zbankrutuje.
Dobra, nie idzie mi to dobrze.
Mam właśnie oprowadzić Ellę po studiu, ale kiedy odwracam się, to ona znowu komuś płata figle.
Mam cię!
Ona nie ma żadnych skrupułów, jeżeli chodzi o zawstydzanie ludzi. To nie w moim stylu, <laughs> więc nie wiem, jak mam się z nią niby dogadać.
Jesteśmy tutaj od pewnego czasu i Giselle nie radzi sobie nawet odrobinę lepiej.
Muszę pracować, żeby zapłacić za lekcje, a próby nachodzą na godziny pracy, więc wychodzę wcześniej.
To wiem co. Masz darmowe lekcje tańca.
Super.
Tak.
Też chcę darmowe lekcje.
Ja też.
Też chcę darmowe lekcje.
No dobra, wszystkie lekcje darmowe.
Wow. Super.
Nie. Studio zbankrutowało dzięki tobie ponownie. Studio zbankrutowało trzynaście razy z rzędu.
Beka potrzebowała tylko planu, tak żeby mogła tańczyć i zarobkowo pracować na pół etatu.
Richelle wie o wiele więcej niż mi się wydawało. Ona wie, jak rozwiązać każdą pojedynczą sytuację. Skąd ona to wie?
Amanda i ja idziemy do biura Kate, ponieważ zgodziłem się pojechać do Szwecji zamiast Amandy.
Pani Kate, West chce jechać do Szwecji, więc on pojedzie, a ja tu zostanę.
Nie.
Ale dlaczego? West, opowiedz to wszystko o Szwecji.
Dobra, cóż, narodowym ptakiem Szwecji jest zwyczajny kos.
Kiedy Amanda weszła do biura i powiedziała, że West zgodził się pojechać zamiast niej do Szwecji, zrozumiałam, że muszę powiedzieć prawdę, dlaczego ją wysyłam. West, mógłbyś zostawić nas same?
Pewnie.
Kiedy Kate poprosiła, żeby West wyszedł z biura, wiedziałam, że ona ma powody inne niż myślałam.
Słuchaj, nie zatańczysz układów na tych zawodach międzynarodowych.
Byłam kapitanem w elicie i również byłam kapitanem w Akademii Tańca. A teraz nagle jestem zmienniczką?
Podczas zawodów zaprezentują się najsilniejsi tancerze.
A ja jestem najsłabsza.
Podobno Szwecja ma niesamowitą drużynę. Możesz się od nich bardzo wiele nauczyć.
Dobrze. Pojadę do Szwecji. Ale nie docenia mnie pani.
Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście.
Cześć, co robicie?
A Eldon próbuje zrobić trzydzieści piruetów, ale utknął na czternastu. Jak dobije do trzydziestu, to się umówimy.
To taki jest zwyczaj w waszym kraju?
Nie.
Nie, to taki szczególny przypadek.
Tak.
Mogę wam pomóc?
Tak, pewnie, jasne.
A masz jakieś wskazówki co do piruetów, czy coś?
E, tak, można to tak nazwać. <laughs> No dobrze, Elliot, jeżeli...
Um, on ma na imię Eldon.
Czy to ma znaczenie?
Tak.
Więc jeżeli wykonasz dwadzieścia cztery piruety, to się poślimaczymy.
Uuu, brzmi obrzydliwie, a co to?
To jest pocałunek, głupolu.
Nawet nie zna mojego imienia.
Ale nie mam nic przeciwko. O, to mi się podoba.
O, serio?
Albo nie?
Wiesz co? W tej chwili chętnie spróbuję wszystkiego, więc proszę bardzo.
Hej, byleby zrobić powyżej czternastu piruetów.
O, dwadzieścia cztery.
dwadzieścia cztery. Pierwszy raz w życiu. dwadzieścia cztery.
Cóż, zawsze dotrzymuję słowa, a ty na to zasłużyłeś, więc oto pocałunek. Pa!
Pa!
Tak się nie robi. Nie przychodzi się od tak i nie całuje kogoś, kogo się kompletnie nie zna.
Riley ma oprowadzać Elle po studiu, ale oprowadzanie nie polega na całowaniu mojego prawie chłopaka. Musisz zapanować nad tą dziewczyną, zanim rozpadnie się całe studio.
Dobra, a czy to mój problem? Sama się zgodziłaś.
Masz rację. Muszę to naprawić. Muszę jakoś jeszcze bardziej zmotywować Eldona.
Siedzę w Hidalgo, zastanawiając się nad tym, co się dzisiaj stało i szczerze mówiąc nie jestem pewna, czy dalej powinna być kapitanem.
Cześć, Giselle.
Hej.
Jak się masz po tym wszystkim?
Nie za dobrze.
Będzie lepiej.
Richelle, <laughs> studio zbankrutowało przeze mnie trzynaście razy. Troje tancerzy ma kontuzję, a jednego deportowano.
Tak, ale serce masz tam, gdzie trzeba. Mam chyba coś, co ją trochę rozweseli. Chyba może ci się to przydać.
Co to jest?
To jest pamiętnik kapitana. Są w nim wszystkie wskazówki i sekrety.
Słyszałam o nim. Nie mogę uwierzyć, że ten pamiętnik naprawdę istnieje. On jest prawdziwy. I ja go mam. To jak znalezienie skarbu. Dziękuję.
Nie ma sprawy.
Jestem tak bardzo wdzięczna za ten pamiętnik kapitana. Zamierzam przeczytać każdą literkę i upewnić się, że wiem, jak postępować w każdej sytuacji.
Bardzo tęsknię za tymi meczami. Rozmawiałam właśnie na wideoczacie z Hunterem i kiedy opowiada mi o tym wszystkim, to bardzo tęsknię za Madison.
Cóż, więc słyszałem, że beze mnie wszystko się wali w starym studiu.
Ja słyszałam, że w starym studiu wszystko wali się beze mnie.
Dobra, właściwie to idzie całkiem nieźle. Jednak wszyscy w studiu tęsknią i zastanawiają się, kiedy cię zobaczą.
Tak, wiem i też bardzo tęsknię. Dorastałam w Madison i to właśnie tam nauczyłam się, jak tańczyć. Więc jest mi ciężko o tym zapomnieć. Ja bardzo tęsknię.
A w ten weekend wszyscy idą nad jezioro Mandota zrobić ognisko.
To brzmi fajnie, Hunter.
Michelle, muszę lecieć, przepraszam.
Czekaj!
Powiedziałam Kate, że na pewno zostaje w grupie A, ale kiedy Hunter opowiedział mi o Madison, to zaczęłam zastanawiać się nad decyzją.
Weszłam do sali muzycznej i zobaczyłam perkusję. Pomyślałam, żeby ją owinąć folią bąbelkową.
Co ty robisz? To jest perkusja Jamesa.
Kim jest John?
James. Nie powiem na wypadek, jakbyś chciała i jego pocałować.
A, czy James to twój chłopak?
Tak. Ten psikus jest naprawdę zabawny. Chyba mogę się przyłączyć. James cały czas robi głupie rzeczy, więc czemu ja nie mogę? Mogę pomóc?
Zdecydowanie. Jestem zachwycona. Chyba mogę do niej dotrzeć, bo zaczyna się wyluzowywać.
Ta, ta, pra, pa. Co? Dlaczego perkusja jest w folii bąbelkowej? Przeprowadzka? Nikt mi... Nikt nie mówił, że się przeprowadzamy. Co? Co się dzieje? <laughs> Dobra, West. Chodź, stary. Wow.
Mamy cię!
Wow. Jesteście paskudne. Chociaż niezłe to było. Raczej.
Tak.
Muszę przyznać, że Riley zrobiła na mnie wrażenie. Pierwszy figiel. I to jaki dobry figiel.
To naprawdę fajne uczucie tak wyluzować i zrobić coś szalonego z Ellą.
Co? Dokąd my... Kiedy Talia zaciągnęła mnie do studia A, to nie miałem zielonego pojęcia, o co chodzi.
Hej, Elliot. Chcesz coś zobaczyć? Tak, tak, dobrze.
Może jest wściekła o tą całą sytuację z Ellą?
Nie widziałeś dobrze? Chcesz zobaczyć jeszcze raz? Dawaj!
Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Dziewięć. Dziewięć obrotów.
Dziewięć piruetów? Dziewięć piruetów, Eldonie, serio? Zawiodłam się na tobie. To teraz jesteśmy kwita.
W piosence Przeznaczenie słowa nawiązują do tańca i tego, jak się czuję. Przyjechałam do Akademii Tańca i jestem nowa, więc chcę pokazać, kim jestem.
Weszłam do studia A, żeby zobaczyć, jak Ella tańczy. Nie wygląda na najsłabszego tancerza. Ale jeśli jest, to jej drużyna musi być naprawdę dobra. Cześć! Nieźle zatańczyłaś jak na najgorszego członka swojej drużyny.
Cześć. Dzięki. Nie bardzo rozumiem.
Wiesz, myślałam, że na program wymiany jadą raczej najsłabsi tancerze.
Może w twoim studio, ale nie w moim. Tak naprawdę jestem chyba najsilniejsza.
O, przepraszam, nie wiedziałam.
W porządku. Nie bądź załamana, bo wiesz, wyjazd może być zabawny. Może być jak... jak tornado, wiesz. Tak?
Co?
No słyszałaś, jedź, baw się. O to tu chodzi.
Dobra. Tak. Będę tornadem.
Bądź tornadem.
To właśnie zamierzam zrobić. Muszę się stąd wyrwać i zabawić się.
Kończymy pakować furgonetkę, bo moja mama przenosi się z powrotem do Madison i postanowiłam dotrzymać jej towarzystwa. Cześć wam!
Hej, Michelle!
Co tu robicie?
Chcieliśmy się pożegnać i przynieśliśmy dla ciebie babeczki. Jest tyle, żebyście mogły jeść po jednej co godzinę, więc...
I nie martw się, ja ich nie piekłem.
No dobra. Jestem bardzo szczęśliwa, że moi przyjaciele przyszli ze mną się pożegnać. Wiele to dla mnie znaczy. Oni wiele dla mnie znaczą.
Wszystko dobrze?
Tak, ja tylko będę za wami bardzo tęskniła.
Niedługo się zobaczymy.
Tak.
Niedługo.
Jestem zaskoczona, widząc Michelle smutną i ze łzami w oczach, bo przecież ona ma wrócić już za kilka dni.
Skoro tak ciężko jest żegnać się z przyjaciółmi, to jak strasznie trudno będzie pożegnać się z mamą. A co jeśli nie dam rady? Jeśli postanowię zostać w Madison? To może żegnam się z nimi już na zawsze?
Opracowanie wersji polskiej na zlecenie Teletun Plus Studio Sonika. Reżyseria Miriam Aleksandrowicz. Tłumaczenie Urszula Szafrańska. Dialogi polskie Paulina Pietraszko-Łączyńska. Dźwięki montaż Maciej Brzeziński. Kierownictwo muzyczne Marek Kreisler. Kierownictwo produkcji Dorota Furtak-Masica. Wystąpili Zuzanna Galia, Julia Kunikowska, Lidia Sadowa, Julia Hatys, Natalia Jankiewicz, Magdalena Karyl, Julia Jędrzejewska, Józef Pawłowski, Krzysztof Czapliński, Karol Osentowski, Maksymilian Bogumił, Rafał Fudalej i inni.